Puls Trójki.
A przed nami bardzo polityczny weekend. Odbędą się dwa kongresy polityczne i to dwóch ogromnych partii, Prawa i Sprawiedliwości oraz Koalicji Obywatelskiej. Koalicja Obywatelska, która połączy siły z Nowoczesną i z Inicjatywą Polską. No i pytanie, co z pozostałymi partiami, które należą do koalicji i czy mają jeszcze też plan i pomysł na to, jak przetrwać i jak tutaj zjednoczyć taki swój elektorat. O tym porozmawiam z moimi gośćmi. Anita Kucharska-Dziedzic, Nowa Lewica. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I łączymy się z panem Adamem Gomołą, Polska 2050. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Szanowni państwo, sondaże nie kłamią. Dziś był opublikowany sondaż Ogólnopolskiej Grupy Badawczej. Zarówno Prawo i Sprawiedliwość, jak i Koalicja Obywatelska zyskują. No i teraz takie pytanie, czy państwo też mają taki pomysł, w jaki sposób wyjść z takiego sondażowego dołka? Zacznijmy od pani poseł, pani Anita Kucharska-Dziedzic.
Nie mamy jakiegoś specjalnego sondażowego dołka. Myśmy już nasze propozycje przedstawili tydzień temu, bo w ubiegły weekend była konwencja lewicowa, na której zaprezentowaliśmy, jakie będą nasze priorytety do końca tej kadencji, co jeszcze chcemy z naszego programu lewicowego przeforsować w porozumieniu z koalicjantami, co jest dla nas ważne, ale to są pomysły, które myśmy zaprezentowali. Mówiliśmy bardzo dużo o kwestiach mieszkaniowych. Tutaj mamy się czym pochwalić. Mamy się czym pochwalić w zakresie bezpieczeństwa i tego także myślanego jako bezpieczeństwo socjalne. Ale też mówimy na przykład o tej przyszłości Polski, o dużych inwestycjach, które oczywiście muszą mieć nie tylko cel inwestycyjny, ale cele rozwojowe, ale także pobliskie, bo jeżeli mówiliśmy o elektrowni SMR, to mówimy także o kwestiach klimatycznych, o przekwalifikowaniu się ludzi, a także o tańszych cenach energii, bo energia będzie jednym z tych głównych polityczna rywalizacja o dostęp do źródeł energii.
Tylko teraz pytanie, czy tu Prawo i Sprawiedliwość trochę państwa nie ubiegnie, ponieważ na dzisiejszej konwencji te tematy, podobne tematy też były podjęte, ale my za chwilkę do tego przejdziemy.
A czy Prawo i Sprawiedliwość nas nie ubiegnie, bo przede wszystkim my w tej chwili tworzymy koalicję rządzącą i my w tej chwili mamy możliwość realizowania naszych pomysłów.
Jeszcze...
Prawo i Sprawiedliwość na razie może pewne rzeczy obiecywać, ale powiem tak, mam pewną satysfakcję, że Prawo i Sprawiedliwość coraz częściej sięga do pomysłów lewicowych, czyli chyba się zaczną niedługo prezentować jako lewica pobożna. To będzie dosyć ciekawy konglomerat, ale może być...
Chyba że <laughs> to będzie może jakaś fuzja Lewica, Nowa Lewica, Prawo i Sprawiedliwość.
Nie, nowa lewica z Prawem i Sprawiedliwością fuzji nie zrobi. Nigdzie o to możemy być absolutnie spokojni. To nam nie grozi, chociaż na pewno gdyby taka fuzja się zapowiadała, to czołówki we wszystkich mediach mamy zapewnione, ale to się nie wydarzy.
Dobrze, to przejdźmy jeszcze do pana posła, pan poseł Adam Gomoła. Jeżeli chodzi o sondaże, U państwa to jest z tego sondażu dzisiejszego Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, no to poparcie dla Polski 2050 Szymona Hołowni to jest 1,61%. Czy Polska 2050 poddała się, czy może ma pomysł, w jaki sposób odświeżyć swoje ideały, panie pośle?
Pani redaktor, my nasze doświadczenia z sondaży mamy przeróżne, naprawdę, proszę mi uwierzyć, że chyba każdą paletę doświadczeń już tutaj mieliśmy. Mieliśmy i takie momenty jak teraz, mieliśmy też momenty i to też na 2 lata przed wyborami, bo przecież w połowie poprzedniej kadencji Sejmu, gdzie szybowaliśmy ku 25, nawet 30% według właśnie tej sondażowni, którą pani wspomniała, i to ta sondażownia dawała nam wtedy nawet sondaż, który plasował Polskę 2050 na pierwszym miejscu. Taki był obrazek na półmetku tamtej kadencji. Teraz na półmetku mamy zupełnie inny. Jak to się ostatecznie skończyło, wiadomo, że zupełnie nie w ten sposób, więc dzisiaj tak naprawdę stajemy przed bardzo ważnym procesem, bo mam wrażenie, że większość rzeczy, o których mówiliśmy przed wyborami, już udało się zrealizować. Teraz organizacja staje przed takim bardzo ciekawym momentem, który chyba nawet ma dać coś wyborcom ważniejszego niż realizację postulatów dla nich, tylko bardziej emocje, jakąś nową emocję. I tutaj ten proces wyboru nowego kierownictwa partii myślę, że będzie bardzo ważny, bo on też nada kierunek na ten drugi półmetek, na tą drugą połowę kadencji. I od tej energii, od tego, jaki kierunek właśnie będzie obrany przez organizację, upatruję tutaj albo jakieś szanse na samodzielne wejście do Sejmu ponowne. To jest oczywiście wariant bazowy i od tego zawsze wychodzimy. Finalne decyzje będą pewnie podejmowane na rok przed. Natomiast, tak jak mówię, czeka nas bardzo ciekawe 2 lata. Widzę, że organizacja już okrzepła, już wiemy, jak działać w tych trybach sejmowych. Coraz skuteczniej realizujemy swoje postulaty i tutaj no, trzeba wspomnieć o dwóch ostatnich chociażby rzeczach, tak? Bo mówi się o tym rozpadzie Polski 2050, o jej końcu, gadu gadu, a w tym samym czasie minister Duszczyk wynegocjował wyłączenie Polski z paktu migracyjnego, tak na razie w propozycji Komisji Europejskiej to zostało sformułowane. Z drugiej strony wiemy, że udało się resortowi Pauliny Hennig-Kloski w klimacie i środowisku tutaj otworzyć drogę do rewizji programu ETS-2. To są naprawdę realizacje najbardziej żywotnych interesów, które moim zdaniem będą kluczowe do wygrania tych wyborów z populistyczną prawicą za 2 lata. I to są nasi ludzie, których my daliśmy i państwo im dali, mówię o wyborcach, odpowiedzialność za losy tego kraju. Pokazujemy, że się sprawdzamy i mam nadzieję, że to zaważy też na ostatecznym wyniku.
Tylko też pytanie o to, czy no, wyborca nie będzie zmęczony tym, że obietnice również były z państwa strony. Mam tu na myśli zarówno i Nową Lewicę, i Polskę 2050. I dużo tych obietnic nie zostało po prostu spełnionych.
Prawo i Sprawiedliwość dziś rozpoczęło kongres i to rozpoczęło z wielkim rozmachem. Pojawiły się tam takie trzy główne tematy: służba zdrowia, bezpieczeństwo, gospodarka poprzez pryzmat dochodu obywatela. To chyba też widać, jak Prawo i Sprawiedliwość chce sięgać po te tematy, które wyborcy w jakiś sposób pożądają. Oni chcą wiedzieć, czy będą bezpieczni, czy będą zdrowi i czy po prostu zarobią pieniądze. Wobec tego też takie pytanie, czy może, jeżeli chodzi o lewicę, która nie spełniła wielu obietnic, jak chodzi...
A jakich na przykład?
A na przykład, no dobrze, 1000 złotych stypendium dla studenta nie było zrealizowane. Bezpłatne obiad dla uczniów nie zostały zrealizowane.
Ale my
Przejazdy dla uczniów też nie.
mamy wiele tutaj rzeczywiście rzeczy, które są w trakcie. Mamy progres realizacji. Jeżeli chodzi o obietnice, które spełnili poszczególni członkowie koalicji w tej chwili rządzącej, to ja zacytuję pana marszałka Hołownię, który mówił, że to nie może być tak, że w koalicji najmniejszy partner, czyli Lewica, najwięcej sobie potrafi wyszarpać. No i tak to wygląda z tą naszą skutecznością. Natomiast jeżeli mówimy o tych poszczególnych kwestiach, na przykład jeżeli chodzi o obiady dla dzieci, jak wygląda dostęp w tej chwili do obiadów dla tych dzieci, które są najuboższe i mają taką potrzebę, on jest zapewniony. Oczywiście są potrzeby jeszcze większe, ale sukcesywnie poszerzamy te możliwości wspierania osób, które są rzeczywiście najuboższe i są w potrzebie. I jeżeli mówimy o wspieraniu zarówno dzieci w szkołach, czy mówimy o wspieraniu osób najuboższych, no to naprawdę Lewica swoje obietnice sukcesywnie spełnia, więc jesteśmy tutaj z tego zadowoleni, naprawdę.
Tylko ja też tutaj zmierzałam w tym pytaniu,
A pani, jeżeli pyta, jeżeli mówimy też o pracy, jak się praca ceni, jak się pracę docenia i czy Polacy mogą zarobić, no to w tej chwili mówienie o dochodzie gwarantowanym przez Prawo i Sprawiedliwość jest taką próbą przejmowania pewnych lewicowych tematów czy postulatów. Natomiast powiedzmy, co się udało zrobić, jeżeli chodzi o pensje Polaków. Mamy do czynienia pierwszy raz z ogromnymi podwyżkami, bo mówiliśmy o podwyżkach w sferze budżetowej 20%, czy o podwyżkach dla nauczycieli 30%. Mówimy o stale rosnącej płacy minimalnej, mówimy o dodatku 1000-złotowym dla pracowników pomocy społecznej, czyli tych grupach, które balansowały na poziomie najniższej krajowej.
tylko ta płaca minimalna,
I mówimy, co by nie mówić o płacy minimalnej, to mamy sytuację, gdzie ona wzrasta więcej niż inflacja, a do tej pory oszczędności były przez inflację bardzo mocno zjadane.
tylko też ta
Myśmy ten zły trend powstrzymali.
Tylko że ta płaca minimalna cieszy oczywiście pracowników, ale jeżeli chodzi o pracodawców, powiedzmy w małych miejscowościach w Polsce powiatowej, to już nie szczególnie. Ale ja tutaj jeszcze zmierzałam,
Ale mamy bardzo niskie bezrobocie, ono ciągle rzeczywiście maleje, to jest bardzo dobry prognostyk i mamy badania gusowskie, które pokazują, że pierwszy raz od wielu, wielu lat Polacy mniej się zadłużają, a bardziej oszczędzają, czyli rzeczywiście Polacy zaczynają oszczędzać, czyli mają po prostu z czego oszczędzać. I to jest bardzo dobry prognostyk.
tylko ja jeszcze dokończę, do czego zmierzałam w tym pytaniu, bo Część elektoratu, no powiedzmy takiego centrowego, też poszukuje jakiegoś takiego swojego ujścia, chociażby w partii Konfederacji. I czy to oznacza, że na przykład młodzi ludzie no, poszukują kogoś, kto rzeczywiście w jakiś przedsiębiorczy sposób im pokaże, gdzie są te możliwości zarobienia pieniędzy i czy, tu jest jeszcze pytanie do pani poseł, czy może lewica to jest taki relikt trochę z XIX wieku i młodzi ludzie wolą Konfederację niż właśnie te obietnice, które no po części są niespełnione.
Jak mówimy o reliktach, to zważywszy na to, jakie pomysły Konfederacja ma na życie ludzi, a zwłaszcza na kobiety, to rzeczywiście możemy mówić, że Konfederacja ma relikty nawet nie XIX-wieczne, ale bym powiedziała, sięgnęła jeszcze bardziej do epoki początków patriarchatu, bo to rzeczywiście jest.
Tylko dlaczego młodzi ludzie wybierają Konfederację, a nie lewicę?
Dlaczego wybierają? Myślę, że w dużej mierze młodzi ludzie wybierają, kierują się buntem i zwyczajnie niechęcią, takimi ciągotami anarchistycznymi wobec całej klasy politycznej zwyczajnie, a nie programem ekonomicznym, bo spróbujcie mi powiedzieć, jaki państwo, jaki program ekonomiczny, jaki program rozwojowy ma w tej chwili Konfederacja, czy jaki program dla młodych ludzi ma Konfederacja, jaki ona ma program dla młodych mężczyzn, czy dla młodych kobiet. Myślę, że to jest kwestia buntu. To zresztą było widać w czasie kampanii prezydenckiej, kiedy się zadawało wyborcom Sławomira Mentzena konkretne pytania o jego postulaty programowe i ludzie zwyczajnie nie wierzyli, więc ja pamiętam swoje młode lata i generalnie młodzi ludzie bardzo często głosują właśnie emocjami. To przed chwileczką pan powiedział Gomoła, że trzeba zagospodarować emocje, więc emocje związane z frustracją, z tym, co rzeczywiście jest niedotrzymywanymi obietnicami wyborczymi, bo ja przypominam, że wiele z takich kwestii dotyczących progresywnego rozwoju społeczeństwa czy relacji społecznych rzeczywiście przez naszą koalicję zostało dotrzymane, a to były postulaty też przede wszystkim lewicy. Równości małżeńskiej nie ma. Ale myślę, że przed nami jest rzeczywiście rozmowa na temat portfela i sytuacji pracodawców, bo mówienie także o sytuacji pracodawców, że jedyne postulaty, jakie można mieć dla pracodawców, to jest obniżanie im składek, no to jest generalnie chyba nie do końca słuszna droga, bo ona się skończy kryzysem jeszcze większym, na przykład w służbie zdrowia, o czym Lewica mówi i mówiła konsekwentnie od lat. Natomiast my mówimy o tym, że praca ma być dobrze wynagradzana, ma być chroniona i o tym, żeby, jeżeli w tej chwili mamy temat staży płatnych czy krótszego wymiaru czasu testowania, czy my mówimy o kwestiach wzmocnienia Państwowej Inspekcji Pracy. To są rzeczy, które regulują rynek pracy w Polsce, a im bardziej ten rynek pracy będzie wyregulowany i bezpieczny, to będzie dobrze i dla pracownika, i dla pracodawcy.
Zostawmy na razie Nową Lewicę. Przejdźmy jeszcze do Polski 2050. Panie pośle, czy wizja Polski 2050, która w swoim założeniu miała być nowoczesna, miała być zielona, czy ona przetrwa bez Szymona Hołowni, bez bardzo charyzmatycznego lidera?
Wie pani, patrząc na doświadczenia samego Szymona Hołowni, bo tak zawsze staram się go oceniać, znamy się już 5 lat, budujemy tę organizację od samego początku, no muszę po prostu spojrzeć do jego życiorysu. Jak pytają mnie ludzie, czy Polska 2050 przetrwa, to wtedy pokazuję przykłady dwóch poprzednich bardzo dużych organizacji, które Szymon Hołownia zakładał. Mam na myśli tutaj Fundację Kasisi i Fundację Fabryki Dobra. To są takie organizacje misyjne, które prowadzą pomoc w krajach trzeciego świata na skalę kilku milionów ludzi. I jeżeli popatrzymy sobie na ich historię, potem jak właśnie Szymon Hołownia je zakładał, a potem przestał pełnić w nich funkcje takie bieżąco zarządcze, to tam wciąż te organizacje żyją, mają się dobrze, pomogły kilkuset tysiącom osób, jeżeli nie milionom. I jestem przekonany, że z Polską 2050 będzie tak samo. Szymon Hołownia nam to zresztą komunikował od samego początku, że on w pewnym momencie odda te stery, bo on jest dobry w zbieraniu fajnego towarzystwa w jednym miejscu, rozpoczynaniu jakichś procesów, ale potem w tym momentum już to zostawia. Była umowa koalicyjna przewidziana na 2 lata jego misję jako marszałka Sejmu. Wykonał ją, uważam, w 150%. Dał nam Sejmik.
Czyli rozumiem, że państwo teraz będą po prostu z nadzieją patrzeć na to, że nowa osoba charyzmatyczna też się pojawi i ona w jakiś sposób trochę podniesie sondaże, jeżeli chodzi o Polskę 2050. No myślę, że to będziemy jeszcze nieraz tutaj rozpatrywać i dyskutować. Bardzo państwu dziękuję już teraz za rozmowę. Anita Kucharska-Dziedzic, Nowa Lewica. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
I również pan poseł Adam Gomoła, Polska 2050. Bardzo dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo, razem z PKP Intercity.
Pozdrawiamy również Monika Suszek. Dziękuję i do usłyszenia.
Puls Trójki.